No więc skończyłem Mario R P G. Cała przygoda zajęła mi dwanaście godzin, no i nasunęło się pytanie, czy wszystkie retro tytuły tak naprawdę nadają się na to, aby być remake'ami? No bo Mario The Legend of Seven Star, która była oryginalnie wydana na Super Nintendo, to jest ikona i przede wszystkim gra legendarna. Została stworzona przez Squaresoft, a Squaresoft i Nintendo to byli bardzo dobrzy koledzy, którzy mieli fantastyczną współpracę i byli to po prostu takie duo, które podbijał świat.
Squaresoft.
No i po Mario R P G wszystko się rozbiło. Ni stąd, ni zowąd. Squaresoft zrezygnowało ze współpracy z Nintendo, ruszyło w swoim własnym kierunku i robiła ekskluzywy na PlayStation.
You were my brother, Anakin. I loved you.
A ich kolejny produkt Final Fantasy siedem. Ogromny sukces, no i ponoć spór też poszedł właśnie o dystrybucję, kto powinien wydawać gry. Czuć to, że to była gra zrobiona przez Square'a, ma to D N A, a nawet jedna postać, która pojawia się w tej grze, pojawia się bardzo podobna postać w Finalu dziewiątce, która też mieszka na bagnach i... Hmm. W Mario R P G wreszcie mogliśmy pochodzić, pogadać, poeksplorować królestwo Mariana, tak, to królestwo grzybów, to było coś świeżego i nowego. Miał również niesamowity system walki, gdzie pozbyli się tego takiego klasycznego okienka wyboru, e, podczas walki ataku czy tam magii i zamienili go na takiego krzyżaka. Bardzo to było fajne i bardzo przyspieszało rozgrywkę. Mario zostawiła ślad na historii, a przede wszystkim w swojej nazwie, no bo przecież R P G przedtem nie istniało. Jest to pierwszy R P G, który powstał i jest to skrót od Red Plumber Guy. Śmieszny żarcik miał być, nie? Nie mi wyszedł? No dobra.
Nie, jakoś mnie kurwa denerwuje. Te, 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 wiesz.
Muzyka po dziś dzień jest doceniana, a była stworzona przez kompozytorkę, która później ruszyła i stworzyła jeden z najlepszych soundtracków wszechczasów do Kingdom Hearts.
I like you a lot.
To Mario zrobiło rewolucję i oczywiście Nintendo chciała zrobić kolejne gry, ale niestety, ponieważ Square i Mario się rozeszli, nie wiadomo kto ma prawa do tytułu, tak powstał Paper Mario, który miał być takim duchowym następcą właśnie Mario R P G, no ale jak wiecie, nie do końca nim był, no i po dziś dzień nie było Mario R P G żadnego. A mi się wydaje, że nadciąga właśnie dwójka, bo to chyba taki trochę był, to taki chyba trochę przedsmak, że nadciąga kolejna część. Mario Legend of Seven Stars nie sprzedała się dobrze. Miała swój spotlight i była uważana za najlepsze Mario przez pięć tygodni, bo po pięciu tygodniach zostało ogłoszone Mario sześćdziesiąt cztery. Co spowodowało, że zainteresowanie Mario R P G totalnie spadło, w cały hype poszedł w kierunku trójwymiarowego Mariana i nowej konsoli Nintendo sześćdziesiąt cztery. I tak powstał jeden z najdziwniejszych i najbardziej niedocenionych gier w uniwersum Mariana. No tak, ale przecież mieliśmy rozmawiać o remake'u, a nie o oryginalu, prawda?
Yeah, baby! <laughs> Yeah.
Oh la la!
Myślę, że to jest bardzo ważne, abyśmy zrozumieli historię Mariana i jak jest ważny, bo ja doceniam właśnie tą ważność historyczną tej gry. No ale jeżeli chodzi o remake, to jak on się spisuje? I czy faktycznie było warto przywracać Mariana ze zmarłych? No chyba to, co się rzuca najbardziej, to grafika, prawda? I niby jest lepsza i odświeżona, ale osobiście mam problemy. Mamy te levele, gdzie jest takie piękne odbicie ray tracingowe na ziemi, mamy kurtyny, które się odsłaniają.
Whoa, whoa, whoa.
Sekundę dosłownie przed jest lokacja, która wygląda, jakby była z PlayStation jeden, gdzie tekstury naprawdę są niskiej rozdzielczości, są rozmazane i brzydkie. Cała stylistyka ma trochę przypominać tak jakby ludziki z plasteliny, może trochę zabawki. Ja to rozumiem. Wszystkie cutscenki, które zostały dodane, takie trójwymiarowe, fajne C G I, one wyglądają tak, jakbym włączył sobie jakiegoś Baby Sharka
No, God! No, God, please, no! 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 No!
albo w ogóle jakąś bajkę dla takich pięcioletnich dzieci, gdzie są bardzo e, źle animowane, bardzo są ubogie w animacje, e, są bardzo czyste i bardzo mało jest detali na ekranie, co naprawdę daje wrażenie, jakby to była bajka zrobiona w jakimś dwutysięcznym roku, jakieś takie pierwsze początki C G I. I to chyba był taki stylistyczny wybór, że tak miało być, ale no niestety ciągle miałem uczucie, że gram w grę dla malutkich dzieci, która leci gdzieś na YouTubie. To samo można powiedzieć o animacjach, bo przed chwilą graliśmy w Wonders, gdzie mamy takie fajne animacje, jak wchodzimy na przykład do rur i w ogóle wszystko jest takie no, no, przerysowane i zrobione no dobrze, detalistycznie. No a tutaj znowuż wracamy do lat dziewięćdziesiątych, gdzie nie ma prawie w ogóle animacji, są minimalistyczne. Rozmowy między postaciami też są minimalistyczne.
What the fuck is this piece of
Więc nie do końca jestem przekonany co do grafiki i nie do końca mi się ona podoba. Tym bardziej, że niedawno była premiera też remake'u, też starej gry, a tutaj grafika piorunująco piękna. Da się? Da się. I tak, mamy na przykład mapę, która normalnie była posiadkowana i widzieliśmy tylko małe kawałki, teraz jest cała. No fajnie, fajnie, że tak jest zrobione i ta mapa faktycznie ładnie wygląda.
Wow, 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 it's very nice.
Ale jeżeli chodzi już o levele, to dalej mamy te takie, jak to się mówi, dioramy, takie, że takie małe, małe wysepki, na których gramy, które są odseparowane od czegokolwiek wszystkiego. I to jest bardzo retro doświadczenie, które może nie być do końca przyjęte ciepło, szczególnie jeżeli przedtem grało się na przykład w Alana Wake'a.
Zaszło od groma zmian, jeżeli chodzi o walkę, bo widać, że twórcy chcieli ją nam urozmaicić i spowodować, żebyśmy się bawili troszeczkę lepiej, no bo wiadomo, w starych grach te walki były bardzo sztywne. I im się nie udało. Doszła mechanika, w której to podczas wykonywania ataku turowego e, musimy wcisnąć tak mamy małe Q, Q T A, taki Quick Time Event, w którym musimy kliknąć jakiś tam przycisk, żeby nasz atak się rozbryznął na pozostałych, co jest fajnym pomysłem. No i powinien się spisać, ale tak naprawdę się nie spisuje. Bo oprócz tego, że non-stop wpadamy na przeciwników, czasami nawet misje są takie, że musimy pokonać dwunastu przeciwników pod rząd, dokładnie tych samych, to dodatkowo walki trwają, no po, to, no nie wiem, sama walka trwa dosłownie sekundę, tylko atak i koniec po walce. Ale musimy obejrzeć cutscenkę, że weszliśmy do walki, cutscenkę, że walka się rozpoczęła, cutscenkę, że go uderzyliśmy, cutscenkę, że on umarł, następnie cutscenkę, że wygraliśmy i haha, a nie daj Boże jeszcze jest level, że wbiliśmy, więc oglądamy kolejną cutscenkę. No, no i tym sposobem obejrzeliśmy dziesięć cutscenek, a wcisnęliśmy tylko jeden przycisk, bo walki w tej grze są okropnie płytkie, proste, banalne.
Hello, motherfucker.
Jest to iście retro doświadczenie, jeżeli chodzi o walkę, bo my wiemy, że taką walkę można turową już zrobić dynamicznie i fajnie, no bo weźmy na przykład Bravely Default, gdzie możemy tury sobie szybko wybierać, wszystko dzieje się niemalże tu i teraz, możemy cztery tury naraz zrobić. Jeszcze lepiej chyba to jest zrobione w Octopath Traveler, gdzie walki są super błyskawiczne i fajerwerkowe i naprawdę sprawiają dużo radości. Ostatnio podobały mi się walki w Shin Megami Tensei, gdzie wskakiwaliśmy w nie i uderzaliśmy w tą słabość przeciwnika i wychodziliśmy, wszystko było dosłownie w parę sekund. I choć trwały parę sekund, to i tak jakaś głębia tam ciągle była. Walki w Mario R P G są bardzo, bardzo przestarzałe, co no, no niestety spowodowało, że się nudziłem. Nudziłem się, no bo nie było tego, tej głębi walk turowych, gdzie to faktycznie każdy mój ruch e, będę czuł to odbicie w kolejnej turze, gdzie fajnie na przykład było to zrobione w grze pod tytułem Children of the Light, która inspirowała swój system walki, właśnie gdzie ten pędził czas i my wyprzedzaliśmy przeciwników, bądź byliśmy za wolni właśnie na podstawie tych decyzji, które podej-, podjęliśmy. No to jest Grandy przecież, nie system. Świetny system. A to nie jest tak, że Square nie znał dobrych systemów, no przecież mamy tutaj ten system, e, jak on się nazywał? A T B? No i przecież to Square już znał te takie te, te myki, że można tą walkę zrobić szybszą i dynamiczniejszą. Ale jej nie zrobili, bo wydaje mi się, że chcieli, żeby ta gra była specjalnie powolna dla młodszych graczy i przypominała trochę walki z Pokemonów, gdzie wchodzimy do walki i musi być napis, który nas powita, że jesteśmy w walce. Następnie wykonujemy atak i musi się pojawić napis, który napisał, w którym jest napisane, że wykonaliśmy jakiś atak i zrobiliśmy tyle damage'u. Następnie teraz atak przeciwnika, który zrobił tyle da- i ciągle czytamy te teksty, co się dzieje na ekranie.
Większość walk w grze jest po prostu nudna i polega tylko na robieniu w koło ataku, ataku, ataku. I wciskam atakuj, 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 atak, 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 atakuj, atakuj i atak, atakuj, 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 atak, a nie, atak, nie, no, atakuj, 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 atak, nie, no, atakuj, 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 a nie, atak, nie, no, atakuj, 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 atak, a nie, atak.
Atakuj, atak, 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 atak.
I wiecie co? Z pierwszych czterdziestu minut, jak tutaj widzicie, klip się nazywa czterdzieści minut. Chciałem zrobić czterdzieści minut kompilację właśnie tych ataków, no ale jak widzicie, zrobiłem tylko z dziesięciu minut, może nawet nie całych, a patrzcie, ile jeszcze przed nami było klipów samej, samej walki. E, no nie dałem rady, bo tego było tak wiele po prostu, to się w nieskończoność to ciągnie. Tutaj ciągle, ciągle kto kogoś mnie atakuje i <laughs> ciągle robię ten jeden atak przez całe dwanaście godzin grania. Są też te walki za łatwe. Jedyne walki, jakie sprawiają nawet nie problem, ale trzeba coś pomyśleć chwilę i może uderzyć w jakąś słabość przeciwnika, to są walki z bossami, które zajmują nam, no mi przynajmniej zajmowały, no te wiecie, pięć sześć minut i po sprawie, no bo one nie są skomplikowane. I to jest chyba moje to największe tutaj zażalenie, to jest to, że ta gra jest po prostu za łatwa. I widać, że Square zaprojektował ją z myślą o młodszych graczach. Normalnie w tego rodzaju grach uwielbiam farmienie i levelowanie swojej postaci. Tutaj to farmienie nie sprawiało mi żadnej satysfakcji, bo jedyną nagrodą jest doświadczenie. I ktoś może powiedzieć, że no ale przecież to w każdej grze jest doświadczenie nagrodą i levelowanie. No, no nie do końca, bo w Pokemonach łapiemy Pokemony, możemy zdobyć nowe wyposażenie, tutaj tego nie ma, możemy tylko kupić w sklepie. E, możemy znaleźć czasami gdzieś w skrzyni, ale jest to rzadkość. Często naszą nagrodą jest to, że przeciwników możemy okraść z jakichś umiejętności, czy może jest coś takiego jak klasa nasza, że tą klasę chcemy po prostu podnieść w rankingu. No tutaj nie ma nic takiego, nie? Tutaj w walce jedyne co dostajemy to jest doświadczenie, które potem prowadzi do levelu. Twórcy zdawali sobie sprawę, że jest to zbyt banalny, za prosty system walki, więc dodali specjalnych przeciwników, przeciwników, których nie możemy pokonać atakami fizycznymi i musimy użyć magii. E, znaczy fizycznymi możemy, ale musimy go uderzyć pewnie z czterdzieści razy, zanim on umrze, bo zadajemy tylko jeden punkt uderzenia. Na domiar złego w późniejszych etapach gry doszedł przeciwnik, który jest niezniszczalny i nie da się go pokonać fizycznym atakiem. Jedynie atak specjalny bądź magia jest w stanie go pokonać. No a jeżeli nie macie paska naładowanego albo nie macie many i zablokuje was pod ścianą, no to utknęliście na dobre. Natomiast wielki plus należy im się za stworzenie systemu, gdzie to za każdy udany ten atak ładujemy pasek i pasek, gdy się cały naładuje, to możemy zrobić super atak całą drużyną, triple attack, gdzie wszyscy atakują. Jest taka fajna cutscenka, która wygląda jak z Baby Sharka, ale uważam to za plus, bo dało mi to jakiś coś mogłem robić podczas tych walk, miałem jakiś goal do osiągnięcia, jakiś cel, naładowanie tego paska, więc tak Urozmaiciło mi to rozgrywkę. Tu i ówdzie zostały poprawione jakieś takie małe detale, jak na przykład gdy kupuję itemy w sklepie, to teraz widzę, który item co robi i mogę go założyć na moją postać błyskawicznie, co jest fajne. Mamy też takie błyskawiczne menu, które się włącza i możemy sobie na przykład wziąć tam życie, no nie, podczas, nie, nie musimy wchodzić do tego menu, więc są takie szybkie paski wyboru. To też jest fajne i to też poprawia nam tą, ten flow i tą rozgrywkę. W grze też są minigierki, które całkiem mogą nam rozbawić i zabawić czas, ale niestety nie mają one żadnej głębi, chodzi tylko o zbieranie punktów czy zbieranie pieniędzy. Pieniędzy, których tak naprawdę nigdy wam nie zabraknie. To w tej grze nie ma tak, że jesteście biedni, spłukani i nie, nie macie no, przedmiotów, których nie możecie kupić. Jak na starego er pe gie przystało, za każdym razem, gdy wchodzimy do nowego miasta, znajduje się nowy set, jeden nowy set na każdą postać, który musimy kupić, no i zawsze będziecie mieli kasę, żeby to zrobić. To też takie jest, wiecie, bardzo retro, bardzo starodawne. No niestety mam wrażenie, że twórcy chcieli nam urozmaicić tą rozgrywkę właśnie tymi minigierkami, tam poprawili je, trochę dodali, ale no niestety nie uda się tej gry urozmaicić, bo jej podstawa, jej fundamenty, które są z dziewięćdziesiątego szóstego roku, są po prostu przestarzałe. I prostota tej gry może być zaletą, bo dla młodszych jest to idealny wstęp do właśnie J R P G-u, więc jak macie kogoś młodszego w wieku dziesięciu lat, kto nigdy nie grał w J R P G i trochę go przerastają te wszystkie statystyki drzewka rozwoju, no to tutaj mamy idealny produkt, to jest po prostu fantastyczne dać to młodszemu graczowi, graczu, aby właśnie się nauczył, na czym polega J R P G-owanie, turowanie, te takie mini rozgrywki szachowe. Myślę, że to jest świetny tytuł pod tym względem. No i do tego jeszcze mamy fabułę, która faktycznie tutaj błyszczy i dalej fajnie się trzyma. Jest pełna śmiesznych momentów, walczymy ze śmiesznymi bossami, jakimś, nie wiem, tortem weselnym. E, ciągle są takie spiny na tej fabule, gdzie to niby, niby na przykład właśnie ma być ślub, a koleś w ogóle nie rozumie, czym jest ślub. Spotykamy Power Rangersów. Uważam, że Marian to świetna odsłona dla młodszych, świetne wprowadzenie do J R P G-ów, gra historyczna, która, która jest ważna i której należy się szacunek, dlatego nie dam Marianowi żadnej oceny, bo byłaby to ocena niska. Na dzisiejsze standardy uważam, że ta gra jest po prostu przestarzała. Stare J R P G nie są trudne i nie wiem, czemu jest taka moda, że uważane jest, że to jest za trudne. One są bardzo powtarzalne, jak to stare gry mają w naturze. W Mario nowym dodali opcję jeszcze łatwiejszą, w grze, która jest banalna, jest opcja jeszcze łatwiejsza. Ja bym chciał, żeby to była jakaś taka opcja trudniejsza, bardziej skomplikowana, żeby te walki miały większą głębię, bo są okropnie płytkie i proste i dla kogoś, kto ograł już tysiące R P G-ów w swoim, no dobra, nie tysiące, ale setki R P G-ów w swoim życiu, gra ta po prostu nie miała żadnej głębi, była płaska, była nudna i była powtarzalna. No bo po prostu jest to produkt z przeszłości, z innych czasów, kiedy gry po prostu miały inny styl i inne ubarwienie i grało się w to inaczej. No i nie udało się tutaj Nintendo jakoś tam udoskonalić tej starodawnej rozgrywki. Próbowali zrobić co mogą.
No ale no, no nie, no ja po prostu się nudziłem przez całą grę i ukończenie zajęło mi tam z dwanaście godzin. I tak, potem mamy takich super bossów, których możemy zrobić jeszcze raz, którzy są trudniejsi, ale to tak naprawdę tyle z wyzwania z całej gry. Więc jeżeli macie ochotę zrobić nostalgiczną podróż do lat dziewięćdziesiątych i zagrać sobie w Mariana, no to myślę, że może wam się spodobać. Jeżeli macie młodsze osoby w domu, które nigdy nie próbowały J R P G, ale no, to dla, wydaje się to zbyt trudne i nieosiągalne, to Marian spisze się fantastycznie. Ale jeżeli myślicie, że to jest jakiś dobry R P G, który no, dorównuje standardom dzisiejszym, dzisiejszych J R P G-ów, które faktycznie potrafią być fajne i głębokie, to Mario się totalnie nie spisze, a ja chyba właśnie tego oczekiwałem, bo jak byłem młody, to pamiętam, że Mario po prostu było dla mnie za trudne i zbyt skomplikowane. No ale czasy się zmieniły, ja podrosłem, a Mario został taki, jaki był z lat dziewięćdziesiątych. Dziękuję, że oglądaliście ten materiał, mam nadzieję, że się widzimy na kolejnym. Pamiętajcie, to jest tylko moja subiektywna opinia, więc napiszcie swoją subiektywną opinię w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym.